Kolejna dekawka przed nami.
Chyba już trzecia. Ten, który mamy koło siebie, KS 200, 200 cm3, wyprodukowany został w 57 tysiącach egzemplarzy. Jak na tamte czasy, ten, który tutaj jest, to jest 38 rocznik, jak na tamte czasy to są po prostu liczby nieosiągalne dla żadnej innej fabryki. Jeżeli by porównać to na przykład z BMW, no to jest zupełna nisza. No to jeżeli BMW produkowała jakiegoś modelu powiedzmy 15 tysięcy sztuk, na przykład jak modelu R4, to już można było powiedzieć, to jest dużo. No ale tutaj mamy przedstawiciela prawie 60 tysięcy. Przedsiębiorstwo, w którym produkowano te motocykle, jako pierwsze w tej branży zdecydowało się na produkcję taśmową. W produkcji było zaangażowanych 2,5 tysiąca ludzi. Te 2,5 tysiąca ludzi w przeciągu roku wytwarzało w najlepszym roku, czyli 38, wytworzyli w sumie ponad 60 tysięcy pojazdów. Także to liczby mówią o tym, że firma DKW nastawiła się na produkcję seryjną i marketing nastawiła na produkcję seryjną. Co to znaczy? Wytwarzając swoje pojazdy, czy sprzedając swoje pojazdy, jako pierwsza zdecydowała, że przecież pojazdy można sprzedawać na raty. To było rewelacyjnym magnesem na ściągnięcie klientów. Ludzie zaczęli kupować te motocykle, bo zupełnie inaczej liczy się pieniądze w ratach, bez odsetek. To pierwsza rzecz. Druga rzecz. Wszyscy, którzy kupowali te motocykle, mieli prawo do bezpłatnych szkoleń, czyli kursów jazdy. To była druga rzecz, która była doskonałym posunięciem i która wśród ludzi, którzy nie byli pewni, przecież zwróćmy uwagę, te motocykle to były początek motoryzacji, jeszcze nie każdy miał odwagę jeździć, czy miał chęć do tego, trzeba by go przekonać, w związku z tym były te szkolenia. A kolejna rzecz, jaka sprzyjała temu sukcesowi, to właśnie było to, że przede wszystkim automatyzacja cyklu produkcyjnego, unifikacja tych rzeczy, konsekwentne udoskonalanie akurat w tym przypadku silników dwusuwowych. Wszystkie DKW, które były produkowane, to są wszystko dwusuwowe silniki. Co w takim razie z ewentualnymi wpadkami? No były takie. Mimo tego, że produkcja duża i produkcja seryjna, w niektórych rzeczy nie da się zrozumieć. W tym motocyklu z takich rzeczy, których można mówić, że to aż nie chce się wierzyć, że można było takiego knota w motocykl wsadzić, to jest chociażby hamulec. Hamulec nożny tylnego koła. Słuchajcie, hamulec obsługiwany piętą. Naturalną rzeczą jest, że jeżeli hamujemy, to lecimy do przodu. W związku z tym powiem wam, że ja mam kłopoty, choć na takich zabytkach jeżdżę często, obsłużyć piętą hamulec, co z tego, że w prawej nodze, jeżeli podczas hamowania i nie daj Boże, kiedy naprawdę trzeba się szybko zatrzymać, ja lecę do przodu, w związku z tym ja ten hamulec chcąc nie chcąc muszę puścić.
Podobnie jak miał jeden z brytyjskich motocykli.
Tak, Brytyjczycy też niektóre rzeczy mieli na odwrót. Jeśli chodzi o inny knot, silnik można było gasić w dwa sposoby. Albo dekompresorem, odpowietrzeniem układu tłok-cylinder, albo można było go gasić poprzez przekręcenie kluczyka w stacyjce.
Czyli?
Stacyjka nie na górze, tak jak w tej współczesnej gdzieś tam w wygodnym miejscu, tutaj stacyjka jest pod lewą nogą. Ale w czym rzecz? Ten dekompresator był obsługiwany dużą dźwignią. Dużą, żeby była wygodna dla ręki. Ale duża dźwignia ma długi skok. W związku z tym jednym z seryjnych problemów z tymi motocyklami było to, że jeżeli ktoś ten dekompresor użył na zasadzie tak się naciska dźwignię sprzęgła albo dźwignię hamulca, to wyrywał linkę, czyli krótko mówiąc, zawór się już więcej nie mógł otworzyć, no bo już dalej się nie dało, ale linkę jeszcze można było ciągnąć, w związku z tym luty puszczały. I w tym motocyklu mamy bardzo dobrze zrobione pierwsze doskonale działające sprzęgło. Jest to sprzęgło pracujące w oleju, jest to sprzęgło trzytarczowe, jest to sprzęgło miękkie i wygodne w obsłudze ze względu na to, że niewielką siłą możemy spowodować dość długie, duże przesunięcie. Udało się wynaleźć i odrestaurować z oryginalnymi śrubami. Faktem jest, że współczesne oczekiwania kolekcjonerów doprowadziły do tego, że można obecnie produkowane o podobnym łbie śruby kupić na rynku. Ale akurat te są oryginalne. Mieliśmy problem przy odrestaurowaniu tego pojazdu ze szkłem. Trudno znaleźć szkło. Szkło w tym motocyklu jest sklejone. Czasami wymaga pewnego rodzaju problem restauracyjny olbrzymiej finezji, bo skleić szkło i to skleić tak, żeby ono jednak funkcjonowało, to jest dosyć trudno.
Motocykl popularny, a czy wygodny?
Bardzo. Niezwykle ergonomiczna sylwetka podczas jazdy, doskonałe umiejscowienie dźwigni zmiany biegów, doskonałe synchronizowanie skrzyni biegów, zestrojenie z silnikiem. Naprawdę fajnie się to prowadzi. Jeździ się wyprostowanemu, dostęp do dźwigni biegów, tak praktycznie jak we współczesnych samochodach. Bardzo łatwo się z tego korzysta.